Siemka, ja jestem Trioted, a to jest kolejny odcinek z NieR Automata. Jak widać, jestem w tym samym miejscu co poprzednio i szczerze mówiąc nawet nie wyłączyłem gry, tylko lecę jeden po drugim. Jest już chyba czwarty albo piąty odcinek. Trzeci... Czwarty... No, czwarty albo piąty, coś takiego. Tu będzie boss jak nic. Tak to wygląda. To wygląda jak arena walki z bossem. Tu na bank będzie walka z bossem. Mhm. <clears throat> O ja pierdulę.
Alert. Energy shield detected over enemy unit. Physical defense shield detected. Analysis. Both long and close range attacks are ineffective.
Oh, now what?
Large energy supply detected within this factory. Proposal. Energy source should be destroyed.
9S, that Goliath we just encountered.
I got it. I've been keeping an eye on you. I'm gonna shut off power to the factory now.
Do it!
Factory system at 80% control. Hang in there, 2B.
Aha, czyli mam po prostu czekać.
90%. 92. 95. 98. 2B, I just shut down the electrical grid.
Enemy shield deactivated.
Ale ja mu mało robię, strasznie. Niby mam na 23 poziomie jestem, ale strasznie mało mu robię. Muszę albo zwiększyć damage w... To mam bić. Albo muszę zwiększyć damage postaci, albo ulepszyć sobie broń.
A, dobra. Spodziewałem się, że będzie dłużej to trwało. Nie zwróciłem w ogóle uwagi na pasek życia. Ale jak widać, brutalną siłą wszystko się da załatwić w tej grze. Co mi się podoba. A coś z niego wypadło może? Mogę się o to podpalić? Nie. Klik. I cyk do windy. Tu brakuje tylko takiej muzyczki. Tum, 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 tum. Nie, to nie tak było. Nie wiem, jak szły te muzyczki z wind, ale jakoś tak. <clears throat> Tu jest już jakaś mapa. A chyba wiem, gdzie jestem. Nie, to jest zła trochę. Jeszcze nie zdech. Ale wiem, w którym miejscu jestem. Tu, halo, tu coś jest. Tu. O, właśnie. Zafiksili się i to kompletnie.
Why did this happen? The only option left is to die. I'm scared. I'm so We must die and become gods.
Oni popełnili samobójstwo, żeby stać się jak Bóg. Znaczy, oczywiście chodzi o jakiegoś tego ich Boga, żeby nie było, że szkaluję jakąś religię, bo tak absolutnie nie jest. O. Pamiętacie to miejsce? O. Ja już tu byłem. W pierwszym albo w drugim odcinku.
We must die and become gods.
<clears throat> Ale co im się stało, co tym maszynom się stało, że tak się zafiksowały na tym punkcie? To jest ciekawe. Mhm. Dobra. A, czyli te ciała tych, znaczy w sumie resztki tych maszyn.
Why? Why did you have to die? It's not fair! My only brother. Damn them! I'll kill them! I swear I'll kill them all!
Certainly something. I had no idea such a vast space existed beneath the abandoned factory. I need to return and investigate as soon as possible. When I do, perhaps you'd be willing to join me?
No thanks.
<clears throat> Ta osóbka,
I'm heading back to the resistance camp. What about you?
Oh, I'll probably wander back to the village. I have plenty on my plate there.
I see.
co tam była, to był Eve.
This is the resistance camp.
Say again? I'm not receiving.
Scanning for interference.
The machine requesting backup. Forces in range. Please, we
Let's move.
Coś się dzieje w obozie ruchu oporu. Nie chciałem robić tego quick save'a. Aha, nie mogę tam teraz przejść.
No to to już chujowo. One się elektryzują. Dobra, szczerze, nie chce mi się z nimi walczyć. Ale straszny natłok ich tu jest.
Why are their numbers increasing like this?
Cause unknown.
Try contacting the bunker via laser relay system.
Affirmative.
Wszyscy się elektryzują. Ej, bez kitu, co do chuja tu się dzieje? Nie, szczerze, nie chce mi się z nimi walczyć. Nie, za dużo ich tu jest, to za długo zajmie. Ale tak kompletnie nie ukrywając faktu, to strasznie ich tu dużo. A tu jak gdyby nigdy nic. Chociaż nie, też ich jest więcej. Jeden ciad za mną leci. Jebać cię, typie.
Are they eating them?
Co do kurwy.
Ej, co tu się odpierdala bez kitu?
2B!
You okay?
They came out of nowhere, overran the entire camp. We tried to fight back, but our shots have no effect.
Alert. Energy shields detected on multiple enemy fighters. Physical attacks recommended.
Got it. You get the other androids out of here.
Good luck.
Ale maszyny zombie? Może mi ktoś powiedzieć, co tu się odwala? Czemu ich jest tu tak dużo? No, kabum. Ale co tu się odpierdalało?
2B, you saved our lives.
What's going on here?
I have no idea. They came out of nowhere and just...
Huh?
That was outside the camp!
Coś jebło.
You again?
Tak, Walka z bossem na pewno mi się teraz przyda, jak się to nazywa? Łowienie łybek. To mu nic nie robi. Aha. Nie no, coś mu tam robi, ale nie tak wiele, jakbym chciał. Aha, czyli mogę się do niego zbliżyć, ale problem wygląda tak, że on bije mnie, jak się zbliżę za bardzo zbliżę. Kurwa, ja i moja wada wymowy, jak jest rano. Oj, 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 oj. Moje żyćko, moje żyćko, moje żyćko. Aj, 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 aj. Bez kitu nie chcę się do niego zbliżać za cholerę, kurwa! O tak.
Alert. Local machine life forms are converging on the area.
This is never going to end.
Hypothesis. The Goliath-class enemy screen has summoned the local machine life forms. Proposal. Destroy the Goliath.
Aha, czyli on będzie po prostu sobie tak przyzywał te robociki, tak?
A, ła, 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 ła. O ja pierdulę. Shit. Nie ich, kurw. Ten pod jest upośledzony bez kitu. No nie mogę się zbliżyć do tego Goliata. No za cholerę nie mogę się zbliżyć. Dobra, szczerze... Wait. Nie to. Dobra. Mam wrażenie, że jednak ten jest lepszy pod. Kurwiwełe. No chcę się zbliżyć do niego, mogę? Dobra, zajebiście. Nie ich! Denerwuje mnie to namierzenie bez kitu. A. Okej.
2B!
No kabum, no.
You okay?
Good thing I landed that direct hit. Uh-oh.
You'll die. All of you are going to die.
Mam wrażenie, że to już jest mocny endgame.
2B, you okay?
I'm fine. Let's take this bastard down.
Right.
Noż kurwa. Za wolne ataki. Dobra, idę jeszcze do obozu ruchu, chciałem iść. I zapisać grę.
They're still coming? What do we do? There's too many.
2B? 2B, can you hear me? Our village is under...
Pascal? Come in, Pascal!
Shit!
Dobra, czyli to jest faktycznie mocny endgame. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie mogę sobie zupgrade'ować rzeczy. Ale chujnia. Dobra. W każdym razie w tym miejscu <clears throat> może nie taki mocny endgame, jak przypuszczam, ale już się zbliżam bardziej do końca niż na początku gry. No, wiadomo, o co mi chodzi. Także ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Czekajcie na następny odcinek. Do zobaczenia i na razie.